W ukrytej leśnej polanie pośród paproci i mchu sprytny chibi lisek z puszystym ogonem i bystrymi oczami wędruje cicho. Nagle natrafia na starodawne oprawione w pędy winorośli lustro, które błyszczy delikatnym, tajemniczym blaskiem. Lisek jest bardzo zaciekawiony i podchodzi ostrożnie. Patrzy w lustro, a jego odbicie zaczyna śmiesznie mrugać i figlarnie wysuwać język. Lisek jest zszokowany i jednocześnie rozbawiony. Próbuje dotknąć odbicia, a lustro zaczyna wibrować, pokazując migawkę magicznej, pełnej cukierków krainy. Lisek jest zachwycony i wskakuje przed lustro, próbując dostać się do środka. Lustro mruga ostatni raz i wraca do normy. Lisek uśmiecha się radośnie, wiedząc, że widział coś naprawdę magicznego. Lisek, wciąż oczarowany magicznym doświadczeniem, bawi się wśród paproci z figlarnym błyskiem w oczach, marząc o cukierkowych przygodach. Lisek zatrzymuje się, spoglądając wstecz na teraz zwyczajne lustro z poczuciem zdumienia, jakby rozważał skarb wyobraźni, który właśnie odkrył.